Czytanie z księgi proroka Izajasza. W one dni rzekł Izajasz prorok, mówiąc: Szukajcie Pana, póki może być znalezion, wzywajcie Go, póki jest blisko. Niech opuści grzesznik drogę swoją, a mąż nieprawy myśli swe, i niech się nawróci do Pana, a zmiłuje się nad nim i do Boga naszego, bo hojny jest w odpuszczaniu. Albowiem myśli moje nie są myślami waszymi, ani drogi wasze drogami moimi, mówi Pan. Bo jak niebiosa przewyższają ziemię, tak drogi moje przewyższają drogi wasze i myśli moje myśli wasze. A jako zstępuje deszcz i śnieg z nieba, a tam się więcej nie wraca, ale napaja ziemię i zwilża ją, i czyni, że rodzi, i daje nasienie siejącemu i chleb jedzącemu. Tak będzie słowo moje, które wyjdzie z ust moich. Nie wróci się do mnie próżne, ale uczyni cokolwiek chciałem i powiedzie się mu w tym, na co je posłałem. Mówi Pan Wszechmogący.